Witajcie, jestem Kozak dziewięćdziesiąt sześć, a to jest kolejny odcinek naszego omówienia modyfikacji Better Than Wolves. Dzisiaj pokażę wam pewną rzecz, którą wielu próbuje zbudować bez modyfikacji, część próbuje zbudować z modyfikacją, jednym się udało, jednym się nie udało, jednym innym prawie się udało. Pokażę wam coś, co jest jakby wizytówką całej tej modyfikacji, modyfikacji Better Than Wolves, przynajmniej na zagranicznych, e, za granicą, bo no to wszystko, wszystko co ja tutaj wam właśnie pokazuję, to biorę z zagra-, głównie z zagra-, zagranicznych filmów, więc za granicą jest to bardzo popularne urządzenie i, e, jest, no jak już mówiłem, jest wizytówką tej modyfikacji. No i pewnie zastanawiacie się, co to jest za urządzenie. Tak więc to jest winda. Tak więc już nie przedłużajmy, skończmy te wstępy. Zapraszam do oglądania i, i tyle. Możemy zbudować windę na jakąś wieżę, tak jak ja tutaj. Możemy zbudować windę do domu, jak ma, ma ktoś wysoko, do kopalni, na jakąś stromą górę, do domu na stromej górze. Możliwości jest naprawdę bardzo dużo, ale żadna winda nie będzie działać sprawnie bez bloczka. Bloczek tworzymy w ten sposób. Na środku kładziemy redstone'a, na górze i na dole e, sztabki żelaza, e, pomiędzy red-, no, po obu stronach redstone'a e, zębatki i w pozostałe wolne miejsca tutaj w rogach do wyboru deski i połówki. Teraz bloczek jako urządzenie mechaniczne będzie potrzebowało dostępu do energii mechanicznej. I teraz możemy już spokojnie postawić nasz bloczek. Dobrze. I teraz tak, bloczek służy do tego, że kiedy nie jest zasilany energii, energią, czy takie ma właściwości, że kiedy nie będzie zasilany energią mechaniczną, będzie wypuszczał linę ze swojego ekwipunku. Ale żeby mógł wypuszczać tą linę, będziemy musieli najpierw tą linę zrobić. Dlatego zrobimy mu teraz linę. Linę, przypominam, tworzyło się... A, przygotowałem. E, chwileczkę.
Linę tworzyło się w ten sposób. Właśnie. Otrzymujemy jedną linę. Bierzemy jeszcze pozostałe i teraz tak. E, e, ile potrzeba liny? Ja mam tutaj na przykład e, windę wysokości dziesięć, więc ja będę potrzebował e, dziesięć sztuk liny. Czyli e, jedna lina przypada tutaj na jeden blok wysokości. Tak więc ja tu właśnie włożę moje, moje dziesięć, albo dobra, już niech będzie to jedenaście. I teraz jak zobaczycie, tutaj zniszczę oś, to nasz bloczek zacznie wypuszczać linę. No i właśnie nasz, ten bloczek będzie właśnie takim silnikiem naszej windy. No, dobra. E, teraz skoro zajęliśmy się już górą, to czas zająć się dołem, czyli powierzchnią, po jakiej będziemy stąpać. I teraz ważna uwaga. Nie wystarczy tutaj e, tylko wyłożyć tutaj deskami i to już, i to już będzie wciągało. Nie. Potrzebujemy specja-, e, specjalnego bloku. O, ale mi to laguje. Wow, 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 wow. E, potrzebujemy specjalnego bloku, który nazywa się platforma. Platformę mo-, robimy również w dwojaki sposób. Na górze i na dole tutaj kładziemy wiklinę. Tutaj na górze Wam się pokażę, pokażę jak zrobić wiklinę. I teraz do wyboru. E, kładziemy deski na krzyż. Tutaj. pięć desek. I otrzymamy, otrzymamy platformę. Lub też e, możemy użyć zamiast desek ćwiartek. Też otrzymamy platformę. Dobrze. Ja sobie wezmę więcej tej platformy. A, jestem na kreatywie. Dobra, nieważne. E, teraz mo- możemy to położyć. I teraz jeszcze ważna uwaga, że e, platfor-, platforma, po której będziemy chodzić, ma jakby sw-, swój limit. To znaczy, e, jeżeli zbudujemy platformę większą niż e, pięć na pięć, ja tutaj właśnie zbudowałem maksymalną pięć na pięć, to po prostu fragment, y, zostanie. Po prostu nie może być taka duża. Po prostu fragment zostanie i zresztą ja tutaj postawię jeszcze jedną i zobaczycie później, później jak będzie to wszystko gotowe, że fragment zostanie. Dobrze. Teraz potrzebujemy jedynie jed-, jeszcze jednego bloku, który będzie się łączył z liną i dzięki czemu y, nasz bloczek będzie oddziaływał na tą platformę.
Mianowicie mówię tutaj o e, kotwicy. I kotwicę robimy w ten sposób. Tutaj kładziemy kamienie i nad środkowym sztabkę żelaza. Otrzymujemy kotwicę. Teraz kotwicę musimy umiejscowić e, dokładnie pod bloczkiem. Na właśnie na platformie. U mnie to będzie tutaj. No. No i sprawdźmy, czy to będzie działało. Zobaczcie, glina już zjeżdża. No. A teraz jak postawię z powrotem naszą oś, to jak zauważyliście, winda wjeżdża. I jak tutaj już zauważyliście, ten fragment już nie, wie, yy, nie wjechał. Ten fragment tutaj. Tak więc znów udowodniłem, że mam rację. Tak? Dobra. Niech zjedzie teraz w dół, bo ja bym wolał, żeby zjechała w dół. Dobra. I teraz. Teraz chcielibyśmy, żeby na, nasz, nasz, wprawić nasz, żebyśmy mogli wprawić naszą windę w ruch, yy, wciskając przycisk. Proszę bardzo, da się zrobić. Zbudujemy yy, więc coś takiego, co się nazywa yy, komórką pamięci. Ja używam dwóch rodzajów komórek pamięci. Teraz tutaj poczyszczę, poczekajcie. Poukładam wszystko. Ja używam dwóch rodzajów komórek pamięci. Pierwsza wygląda tak. Właśnie w ten sposób. I teraz y, ma ona taką zaletę, że reaguje nie, niemal od razu. Niemal od razu zmienia y, stan. Bo właściwie powinien jeszcze powiedzieć, że do czego w ogóle coś takiego służy. Otóż y, za, y, komórka pamięci zapamiętuje y, stan, w jakim znalazł się nasz... Zapamiętuje nam y, stan, czyli czy jest włączona, czy, czy nasze urządzenie powinno być włączone, czy wyłączone. Zresztą może zdemonstruję. Zobaczcie, tutaj postawię jedno, postawię drugie. Tutaj postawię jeszcze przyciski. Teraz zobaczcie, co, co się stanie, jak wcisnę ten przycisk. Zauważ, zauważcie, że przycisk wysyła tylko pewien impuls energii redstone'owej. Ale mimo tego, kiedy już zostanie, tutaj było wyłączone, Ale mimo tego, że przycisk już nie nadaje sygnału, to y, tutaj jednak dalej, dalej jest włączone od tej pochodni. Ten redstone jednocześnie wyłącza tą pochodnię. No. Ale kiedy wcisnę ten przycisk, to, to ta pochodnia zostanie wyłączona, bo tutaj redstone będzie miał zasilanie. Więc ta, ta pochodnia już nie będzie wysyłała energii, ten redstone nie będzie zasilony, więc ta pochodnia się zapali i podtrzyma już y, sygnał. I tak właśnie działają komórki pamięci. I właśnie to, to wykorzystamy. Niestety ta komórka pamięci ma jedną wadę. Powiedzmy, że budujemy sobie kopalnię, yy, budujemy sobie kopalnię i budujemy sobie windę do kopalni. Chcemy mieć windę do kopalni. I tak. Yy, no załóżmy, że tu jest góra, nasz dom i tu jest dół kopalni. Tak więc chcemy sobie pokopać, zabieramy diamentowy miecz, diamentowy kilof, wchodzimy na windę, wciskamy, jedziemy na dół. Kopiemy, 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 mamy kilka staków węgla, stak żelaza, kilka diamentów udało nam się znaleźć. A tu nagle gdzieś nie oświetliliśmy, pojawiają się zombiaki, um, dead. Giniemy. Pojawiamy się na miejscu spawnu, wchodzimy do domku i chcemy przywołać windę. I zobaczcie, tutaj nic się nie zmienia. Nic się nie zmienia, to znaczy, że nasza winda nie, rusz, nie, rusz, yy, nie zostanie przywołana. I to jest właśnie ten yy, właśnie problem, bo nie możemy teraz zjechać po nasze przedmioty, które tam zostawiliście. Pamiętajcie, przypom przypominam, diamentowy kilof, diamentowy miecz, kilka staków węgla, stak żelaza i kilka diamentów. A szkoda byłoby to wszystko zostawić. Więc ja generalnie używam innej komórki pamięci. Już wam tutaj wszystko demonstruję. O, aj. I coś takiego. Tutaj kładziemy e, pistony. Tu musi być koniecznie dwa miejsca e, puste. Tu kładziemy e, kamień i tutaj pochodnie.
I teraz tutaj kładziemy kamienie, a nie, tutaj mogę już sobie darować. I tutaj pochodnie na tych dwóch blokach. Teraz zbudujemy sobie już wejście, czyli w tym wypadku zrobimy coś takiego i tu powiedzmy postawmy przycisk, a tutaj będzie wyjście. No i teraz ta sama sytuacja. Zobaczcie. Mam diamentowy kilof, diamentowy miecz, pochodnie. Chcę, chcę, chcę kopać w kopalni. Wsiadam na windę, wciskam przycisk. A, jeszcze nie postawiłem tego redstone'a. Trzeba tutaj jeszcze na górze redstone postawić. Wciskam przycisk. Zmienia się sygnał. Tutaj jadę w dół. Kopię, kopię, kopię. Kilka staków węgla, stak żelaza, kilka diamentów. Jestem zadowolony. Nagle, bum, zombie, pająki, creepery, co chcecie. Ginę. Spawnuję się tutaj. Idę, idę, idę do domu. Chcę odebrać moje rzeczy. Wciskam przycisk. Winda jedzie w górę. Tutaj zobaczcie się już sygnał zmienił. Winda jedzie w górę. Wsiadam na windę, ponownie wciskam przycisk, jadę w dół, odbieram rzeczy. Mam nadzieję, że już rozumiecie. Trochę tak nagmatwałem, ale myślę, że taki obraz wam wystarczy, żebyście zrozumieli. No i właśnie coś takiego teraz spróbuję zbudować w swoim, w swoim modelu windy. Tak więc wszystko pokażę już w przyspieszonym tempie, więc no, no oglądajcie. O, jak widzicie, tutaj wszystko działa. Tutaj trzeba jeszcze, jak już zauważyliście, trzeba podprowadzić redstone'a do tej przekładni. A to dlatego, że jak nie wiem, czy, jak pamiętacie z drugiego odcinka, jeżeli przekładnia jest zasilana energią redstone'ową, to nie, nie, prze, nie przekazuje dalej energii mechanicznej. Tak. Jeszcze tutaj tylko podłączę z powrotem nasz, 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 nasz ten.
Tak. I teraz zobaczcie. Wciskam przycisk. Winda jedzie do góry. Wciskam przycisk ponownie. Winda jedzie w dół. No tylko jak zauważyliście właśnie, yy, jest widoczne to opóźnienie bardzo. No. Więc winda, jak widzicie, działa. Wszystko sprawnie. Proszę. Jeszcze raz zademonstruję. Ludzie, jakie lubię takie rzeczy. Jeszcze, te, jeszcze taka uwaga, yy, że ten, że to, yy, ten bloczek możecie umieścić jakoś wyżej. Tutaj na przykład postawić jakiś blok na tym. I wtedy po prostu dalej ta winda i tak nie pojedzie. Może będziecie mieli, a za to będziecie mieli tutaj yy, trochę więcej luzu. Ja tak nie zrobiłem, to ma być taka najprostsza winda, ale wy możecie tak zrobić, tak dla wygody. Bo po prostu jak, yy, jak jakiś blok stoi nad, yy, nad właśnie platformą, to ta platforma się nie będzie poruszała. No, ale możecie na przykład tory tutaj postawić, albo redstone'a. Wtedy to będzie spokojnie działało. Jeszcze teraz krótko opowiem trochę Wam o kotwicy, ponieważ ma to jeszcze, kotwica ma jeszcze inną, inne zastosowanie oraz inną właściwość właściwie. E, więc tak, jeżeli, jeżeli mamy kotwicę, powiedzmy jesteśmy w jaskini, prawda? I mamy zejście w dół, ostre zejście w dół. Nie, a nie, chcę, nie mamy z czego stworzyć schodów sobie, ale mamy właśnie, ale przezornie wzięliśmy na, na tę sytuację właśnie kotwicę i liny. Ja tutaj wziąłem jedną, jedną, bo jestem na, na Creative, więc jedna w zupełności mi wystarczy. A jak będziemy na survivalu, to będzie potrzebne, potrzebne kilka. I teraz tak. Musimy wtedy postawić naszą, e, na, naszą kotwicę. I teraz jak będziemy klikać prawym przyciskiem myszy, trzymając w, e, w ręku linę, o, to zobaczcie, ta lina zaczyna się opuszczać w dół. Więc ładujemy do oporu lin. I teraz kolejna właściwość. Jeżeli zejdziemy jakoś tak ostrożnie, to, to lina zamortyzuje nasz upadek. Po prostu złapiemy się tej liny i zamiast spadać zaczniemy schodzić. Jesteśmy już na dole. No i znaleźliśmy nasze diamenty. I teraz wracamy, prawda? Wracamy. Teraz możemy wejść po tej linie z powrotem na górę, jak po zupełnie jak po drabinie, i możemy znaleźć się na górze. Teraz możemy nawet tą linę zebrać, musimy tylko y, pustą ręką klikać cały czas na y, kotwicy.
Jak zobaczyliście, już nam się zaczyna z-, zaczęła ta lina zbierać. I teraz możemy to zniszczyć. Jak wam się, jak, jak wam się trochę poszczęści, to, na, to nawet złapiecie tą kotwicę i możemy wrócić z powrotem do naszego domu. Tak więc to już by było, by było wszystko, co chciałem dzisiaj wam pokazać. Wie-, wiecie już, jak zbudować sobie windę na waszym świecie. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia. Jeszcze tutaj zauważyłem jedną rzecz, przed chwilą dosłownie. I pom-, pomyślałem, że skorzystam z okazji, że jeszcze nie wyrenderowałem filmu. I jeszcze dopowiem tutaj, co trzeba. Otóż, y, za pomocą windy możemy transportować, y, na windzie możemy transportować to różnego rodzaju tory. Na tych torach też można wagoniki, ale też można bez torów wagoniki transportować. I można transportować redstone. Y, zaraz wam zresztą pokażę. Pach. Czekamy. O, widzicie? Tutaj się wszystko normalnie transportuje. Teraz o, już nie wcisnę tego. Na następny przycisk. Zjadę w dół. O. I zobaczcie, wszystko się normalnie przetransportowało. Nie wiem, czy to jest bug, czy to jest jakiś, czy to jest celowe jakby, celowa właściwość tych przedmiotów. No, w każdym razie coś takiego istnieje. No i coś takiego też yy, bardzo rozszerza możliwości naszej windy. Dobra, więc ja już tutaj nie przedłużam. Do zobaczenia, cześć.